A weekend trip. Weekendowa wycieczka. Last Friday, I decided to go on a weekend trip. W zeszły piątek zdecydowałem się pojechać na weekendową wycieczkę. I wanted to relax and see a new place. Chciałem się zrelaksować i zobaczyć nowe miejsce. I chose a small town near the mountains. Wybrałem małe miasteczko blisko gór. On Saturday morning, I packed my bag. W sobotę rano spakowałem torbę. I took clothes, a camera and some snacks. Wziąłem ubrania, aparat i trochę przekąsek. Then I took a bus to the town. Potem pojechałem autobusem do miasteczka. The trip took about 2 hours. Podróż trwała około 2 godzin. When I arrived, I went to a small hotel. Kiedy przyjechałem, poszedłem do małego hotelu. At the reception, I said, "Hello, I have a reservation." Przy recepcji powiedziałem: "Dzień dobry, mam rezerwację." The receptionist smiled and asked, "Your name, please?" Recepcjonista uśmiechnął się i zapytał: "Poproszę nazwisko?" I answered, "My name is Alex." Odpowiedziałem: "Nazywam się Alex." He gave me the key and said, "Your room is number 12." Dał mi klucz i powiedział: "Pana pokój to numer 12." After a short rest, I went outside to explore. Po krótkim odpoczynku wyszedłem na zewnątrz, żeby zwiedzać. The weather was sunny and warm. Pogoda była słoneczna i ciepła. I walked through the streets and took photos. Spacerowałem ulicami i robiłem zdjęcia. Then I went to a cafe and ordered coffee and a sandwich. Potem poszedłem do kawiarni i zamówiłem kawę i kanapkę. The food was delicious. Jedzenie było pyszne. In the evening I went back to the hotel. Wieczorem wróciłem do hotelu. I watched the movie and relaxed in bed. Oglądałem film i relaksowałem się w łóżku. I was tired but happy. Byłem zmęczony, ale szczęśliwy. The weekend trip was short, but wonderful. Weekendowa wycieczka była krótka, ale cudowna. I hope to travel again soon. Mam nadzieję, że wkrótce znowu gdzieś pojadę.
A teraz wysłuchaj opowiadania jeszcze raz, ale tylko po angielsku. Zobaczysz sam, ile zapamiętałeś i ile teraz rozumiesz.
Last Friday, I decided to go on a weekend trip. I wanted to relax and see a new place. I chose a small town near the mountains. On Saturday morning, I packed my bag. I took clothes, a camera, and some snacks. Then I took a bus to the town. The trip took about 2 hours. When I arrived, I went to a small hotel. At the reception, I said, "Hello, I have a reservation." The receptionist smiled and asked, "Your name, please?" I answered, "My name is Alex." He gave me the key and said, "Your room is number 12."
After a short rest, I went outside to explore. The weather was sunny and warm. I walked through the streets and took photos. Then I went to a cafe and ordered coffee and a sandwich. The food was delicious. In the evening, I went back to the hotel. I watched a movie and relaxed in bed. I was tired, but happy. The weekend trip was short, but wonderful. I hope to travel again soon.
Mini słowniczek do lekcji. Ważne słówka.
Reservation. Rezerwacja. Explore. Zwiedzać. Delicious. Pyszny. Luggage. Bagaż. Receptionist. Recepcjonista. Order. Zamawiać. Mountains. Góry. Trip. Wycieczka. Check in. Zameldować się. Room. Pokój. Key card. Karta do pokoju. Map. Mapa. Lake. Jezioro. Restaurant. Restauracja. Breakfast. Śniadanie. Coffee. Kawa. Sunset. Zachód słońca. Tired. Zmęczony. Beautiful. Piękny. Adventure. Przygoda. Memories. Wspomnienia. Check out. Wymeldować się.
Słuchanie takich historii to świetny sposób na naukę języka. Poznajesz nowe słowa i zwroty, uczysz się gramatyki w praktyce w naturalny sposób, poznajesz prawdziwy angielski na różnych poziomach i co najważniejsze, oswajasz się ze brzmieniem angielskiego. Zatem ćwiczysz słuchanie i widzisz, jak się pisze te słowa, a jak się je wymawia po angielsku.
Zachęcam Was bardzo serdecznie do pobrania naszej aplikacji TopWord do nauki 5000 najczęściej używanych słów w języku angielskim oraz zakupu naszego kursu Angielski od zera do bohatera. Nauczysz się tu angielskiego krok po kroku.